Cześć, ja jestem Nelfein, a to jest Battlefield jeden. Czas rozpocząć trzecią powieść wojenną, tym razem Avanti Sovia, czyli wstąpimy w szeregi włoskich ardiatti, jednostek szturmowych walczących w Alpach. Taka szybka ciekawostka, w tysiąc dziewięćset czternastym roku Włosi byli jeszcze przed wybuchem wojny po stronie osi, czyli Niemiec i Austro-Węgier, jednak po wybuchu wojny pozostali neutralni i dopiero w tysiąc dziewięćset piętnastym roku w maju przyłączyli się do działań wojennych, ale już po stronie Ententy, czyli wojsk brytyjskich, francuskich i tak dalej. Tutaj z tego opisu wychodzi na to, że wejdziemy w skórę żołnierza jednego z dwóch typów wojsk włoskich. Tam Włosi mogli tylko tak naprawdę właśnie toczyć walki w Alpach bądź w jednej, w jednym przesmyku. Zobaczymy, w którym też to jest roku, ponieważ od, zależnie od tego możemy mieć inną perspektywę przygotowania włoskich żołnierzy, ponieważ na samym początku wojny oni byli bardzo mizernie przygotowani. Z tego co kojarzę, mieli około sześciuset samochodów tylko na początku, a głównie posługiwali się mm, transportem konnym. Tak to inaczej ta kampania jest przede wszystkim ciekawa z perspektywy tego, że pozwala nam wcielić się w żołnierza włoskiej armii, walczyć na froncie włoskim, co bardzo rzadko się zdarza tak naprawdę w grach. Raczej znamy tą brytyjską, amerykańską stronę. Zobaczę też, zobaczymy też, jak to wygląda pokazanie walk w górach. Zresztą te trzy najbliższe opowieści w ogóle zapowiadają się bardzo ciekawie, no bo pozwalają spojrzeć na konflikt właśnie z perspektywy Włoch, Australii i chyba ostatnie jest też teoretycznie z perspektywy Brytyjczyka, ale walczącego w Turcji po stronie Lawrence'a z Arabii z Imperium Osmańskim. Ale to dopiero dalej teraz Avanti Sovia.
Wojna odcisnęła swoje piętno na wszystkich. Zmieniła każdy zakątek świata. Ludzki duch pchnął nas do walki tam, gdzie nikt wcześniej nie odważył się zapuścić. Na strome zbocza Alp, a nawet w przestworza. Podobno ta wojna miała być ostatnią, ale nie wiem, czy ludzkie ambicje i żądza niszczenia mają jakieś granice.
Okej, taki dość pesymistyczny wstęp. Zobaczmy, co dalej.
No, tysiąc dziewięćset osiemnaście, więc to już koniec wojny.
Tato? Jesteś tam? Wszystko dobrze? Możemy już kroić tort. Ojej, niesamowite zdjęcia.
Tak, to były niesamowite czasy.
Nieźle się prezentowałeś w tym mundurze.
To nie ja, to jest Mateo.
A, no rzeczywiście. Wybacz, tato, nie śpiesz się, poczekamy.
Nie, nie, zostań, skarbie. Powinnaś wiedzieć, co go spotkało. To była nasza ostatnia wspólna bitwa. Tuż po naszych dwudziestych pierwszych urodzinach. Batalion mojego brata miał zdobyć fort w głębi zajętego przez wroga terytorium. Nie mogłem tam pójść z nim. Byłem częścią specjalnego oddziału, który miał inne zadanie. Mieliśmy rozkazy, by osłaniać batalion Matea. Byli z nas dumni żołnierze, którym udało się zmienić bieg wojny. Byliśmy Arditi.
O la Vittoria! O tutti accampati!
Mateo posuwał się naprzód, a ja zabezpieczałem jego oddział z góry, likwidując wszystko, co mogło mu zagrozić.
Aż boję się słuchać, co było dalej.
Ale spokojnie. Miałem na sobie pancerz. Poza tym Arditi byli dumnymi ochotnikami. Dla Włoch zrobilibyśmy wszystko. U podnóża ścieżki znajdował się kościół. Wsadzony przez żołnierzy wroga. Musiałem się najpierw nimi zająć.
Gdy pozbyłem się żołnierzy z miotaczami, została zwykła piechota. Wkrótce kościół miał przejść w nasze ręce. Oddział Matea i nas ostrzeliwała artyleria. Musiałem zniszczyć to działo.
Mateo nadal zmierza w stronę fortu.
I musiałem dopilnować, by do niego dotarł.
Diamogli addosso, così, così!
Occhio a terra, attenzione a dove mettiamo il piede! Mangia il mio piombo, bastardo! Diamogli addosso! Così! Così! Ormai non mi scappi! Attenzione, riparatevi! O la vittoria! O tutti accampati!
Diamogli addosso! Così, così!
Avanti, così! Diamogli addosso!
Dopóki to działo strzelało, zagrożony był Matteo i cała włoska ofensywa. Musiałem je uciszyć.
Usiamo gli esplosivi per distruggere il pezzo d'artiglieria!
Żeby ochronić towarzyszy broni, musiałem wysadzić działo. Ta eksplozja to dla mnie jeden z najpiękniejszych widoków tej wojny. Ale czas naglił. Za górskim grzbietem zauważyłem pelotkę ostrzeliwującą nasze samoloty. To był mój następny cel. Pelotkę obsługiwali żołnierze austro-węgierscy. Żeby uzyskać do niej dostęp, musiałem się jej pozbyć.
Kiedy zabiłem ostatniego, usłyszałem dźwięk, którego nigdy nie zapomnę. Ich celem był oddział Matea na dole. Mogłem zrobić tylko jedno. Całą eskadrę bombowców wroga. Musiałem je zestrzelić. Nie mogliśmy liczyć na posiłki. Gdyby ci żołnierze zginęli, nasze natarcie by się załamało. I straciłbym Matea. Gdy pozbyłem się kilku pierwszych maszyn, pozostałe wzięły mnie na cel, ale nie mogłem się wycofać. Musiałem bronić Matea.
Wciąż miałeś na sobie ochronny pancerz?
Tak, pewnie, ale oczywiście nie do przebicia. I wtedy samoloty odleciały.
A kiedy wstałem, pomyślałem, że znalazłem się w piekle. Wysadzili górę, pogrzebali nas i siebie.
O mój Boże, Matteo.
Musiałem go znaleźć. Zszedłem więc do tego piekła. To był mój jedyny wybór.
Tyle jeżeli chodzi o pierwszy epizod Avanti Sovia. Cóż, ta opowieść wojenna przeniosła nas na front włoski, no i nie wiem, czy to może być kwestia włoskiego ubarwienia historii, natomiast niestety no, ten pancerz, pak-, pakiet bojowy de facto, bo to jest przedstawienie pakietu bojowego z trybu multiplayer, no jest bardzo wyraźnie dopasiony. No i znów podobają mi się niektóre elementy całego, samej kampanii, ponieważ no, pokazują, jaka ciężka była sytuacja podczas pierwszej wojny światowej, natomiast tutaj tak naprawdę jakikolwiek realizm myślę, że można spokojnie wyrzucić przez okno. Okej, ja rozumiem, że to gra, natomiast chyba spodziewałem się po kampanii więcej właśnie realizmu. Mimo że ogólnie, jeżeli chodzi o strzelankową, strzelankowy aspekt i mechanikę, ten poziom jest bardzo, bardzo poprawny. No cóż, zobaczymy, jak będzie wyglądało odnalezienie brata po całej sytuacji, po wysadzeniu góry. No cóż, ale to już w następnym odcinku. Dzięki bardzo za uwagę. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.